This.
O, ależ kurde, tutaj fajna akcja pościgowa, bardzo ładnie. Dzień dobry! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja jestem Shepard, a to, co widzicie tutaj, to jest kolejny odcinek oczywiście z gry GTA 4 na kanale Shepardzik. Moi drodzy, niesłychanie długo nie było tychże odcinków. Za co przepraszam. Nie ma na to większego wyjaśnienia niż po prostu brak chęci na granie w GTA 4. Będąc zupełnie szczerym. Natomiast no postawiłem sobie za cel, żeby jednak przejść wszystkie faktycznie części GTA i zrobić to na 100%. Nie wiem tylko, czy GTA 4 będzie się wpisywać w te zasady, bo naprawdę nie wiem, czuję po prostu jakieś takie wewnętrzny sprzeciw, kiedy mam uruchomić tę grę. Ale to oczywiście obiecałem, więc to zrobię. I jeszcze raz, to jest coś, o czym wiele razy mówiłem, to nie jest kwestia gry samej w sobie, bo gra jest po prostu, wydaje mi się, że obiektywnie można śmiało stwierdzić, że po prostu jest okej, wszystko jest spoko i można sobie wejść w tę fabułę. Tylko po prostu, no nie wiem, GTA 4 dla mnie chyba jest nie okej. Najprawdopodobniej na tym silniku zresztą będzie reedycja, tak mi się wydaje, jakiś remaster, rework, nie wiem, cokolwiek,
Shape reminds me of a
jeśli chodzi o Red Dead Redemption 1, które bardzo chciałbym sobie ograć, żeby właśnie sobie zobaczyć, jak to tam wszystko grało i śmigało. Zresztą ja też w Red Dead 1, o Red Dead 1 za dużo też nie wiem, więc to jest też fajna sprawa, ale w ogóle to przeszliśmy z GTA 4 do RDR 1. Ja to byłbym dobrym politykiem, co? <laughs> Odwrócenie sprawy w przeciągu dosłownie jednej wypowiedzi, to jest... <laughs> Oczywiście żartuję. Przypomnę tylko, że jeżeli odcinek wam się spodoba, zapraszam do łapkowania w górę. Jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki są oczywiście w opisie tego filmu. Zapraszam. Zapraszam również do subskrypcji i pacnięcia w dzwoneczek powiadomień, żeby być na bieżąco z wszystkimi możliwymi filmami. W ogóle ktoś mógłby mnie zapytać, to Shepard, po co grasz w takim razie, skoro ci się nie podoba? Moi drodzy, ja w swoim życiu, kiedy stawiam sobie po prostu pewnego rodzaju, nie wiem, zasady, jeżeli stawiam sobie jakieś cele, to może mi się to nie podobać, ale ja wiem, że o wiele bardziej bym żałował, gdybym nagle przestał. Zresztą robiłem tak dość często, na przykład na poprzednich kanałach, gdzie nie kończyłem jakiejś serii i to mnie gdzieś tam bolało zawsze. I dlatego po prostu staram się już tak nie robić. Zacznijmy sobie po prostu od przychodnia.
Niko, isn't it?
Niko!
Yes, who are you?
Ivan! <laughs> You don't remember me?
A pamiętam go chyba.
You nearly killed me, motherfucker!
Good to see you.
Yeah.
A ja wiem!
Shit, I owe you my fucking life.
Pamiętam go!
Fantastic!
Tak!
I'm doing great, man. Life has been good. I'm living here now, doing very well, engaged, happy.
To jest ten, co go oszczędziłem, nie?
Business is good. I love this fucking country, man! <laughs> What about you?
Okej.
I'm not engaged, and a lot of people want me dead.
Okay.
Apart from that, same as you. What business?
I lend people money, but all very friendly. Listen, do you want to come along? I've got to see someone just around the corner.
O!
Come with me.
Okej. Okej.
Come on.
O, może być dziwne. No dobra.
Get us a vehicle.
Aha. No to mamy iść czy jechać? Proszę tutaj się zdecydować do kurczypaki.
I got an appointment, you know what I'm saying?
No, także odpowiadając od razu na pytanie dlaczego.
They're just over on Burner's Road.
I też proszę nie uważać, że to nie wiem, ja to robię jakoś teraz dlatego, że muszę to robić. Jakby chciałem to zrobić tak czy siak.
I heard that Vlad went missing soon after I left Hove Beach.
No tylko miałem taki po prostu jakąś niechęć i zebrałem się w końcu w sobie, żeby jednak to w końcu
Yeah, he wasn't around for much longer. A few people moved away.
I bet he went back to Russia.
nagrać i zrobić. Także oczywiście enjoy jakby dla wszystkich ludzi, którzy lubią GTA 4, jak najbardziej no.
Typical of everyone in Hove Beach. Come to Liberty City, but only speak to Russians. Of everywhere here, Alderney is the most like...
To tyle. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe i proszę dalej oglądać z przyjemnością. Widzicie waszą ulubioną grę, waszego ulubionego człowieka, żartowałem.
Hey, homeboys, hit me up with that paper you borrowed.
Shit, you want that back? I thought it was a gift, B. You and us being so tight, Lord. If you and your boy don't get out of here, we gonna start taking this personal.
Oj.
My friend lent you some money and he wants it back.
So these boys, they ain't welcome up in here, son.
You on our block, ain't no escape.
Y'all better find cover.
Możesz mnie proszę puścić? Duży panie. Dobra, chodźmy sobie. Okej. Bardzo miło. Dzień dobry, panie Iwan.
In fucking sane. You saved my ass again. You animal!
Cóż mam powiedzieć?
Ahoo!
Don't worry about it.
No, man, this means something. I'm the big shot moneylender who screws his hot apple pie American fiancée 3 times a week, and you still ain't made it yet, but you're the one saving my life. Hang in there, man. This should help, and it is a gift. Believe it, baby.
Thanks. I'll try to hang in there, I guess.
<clears throat>
Enjoy the dream.
No. Taki miły jestem, proszę bardzo.
Tak. A ile mi to... Aj kurde, nie udało mi się zobaczyć. No dobrze, no ale trudno. Dobrze, lecimy w takim razie sobie do Derricka. Zobaczymy, co on tam ciekawego, cóż to za misja kolejna u Derricka i się wydarzy. Swoją drogą, z czystej ciekawości, jak wyglądają statystyki? 41,8. Z tego co pamiętam, jesteśmy po 20 odcinku, czyli 40 odcinków. A ja pamiętam tę misję! Tu mi się zacięła gra. Przypomniało mi się. Huh. Mam nadzieję, że to... Proszę?
I told you I'm not gonna go.
Jest. Dobra.
I'm your brother. I'm supposed to take care of my family.
Hey!
I'm beyond being taken care of now.
Hey!
Hey! Hey!
Hej.
Your brother said you needed a hand. Looks like you need more than that.
Yeah.
O.
Yeah.
Najstarszy z braci.
Oh.
Hey!
Ah!
Wake up, you fucking junkie!
I'm awake.
Jezu.
I was just wishing you'd leave. Hey! Hey! Sit down. <clears throat> Oh.
Ale linia włosów jak na ten wiek?
That's pretty good gear. I'm pretty happy.
Zazdro.
Good for you.
Chciałbym.
Okay.
Chciałbym taką.
Don't get sanctimonious on me.
Okay. Why do you do this to yourself?
Because it feels nice. <clears throat> Because it feels better to be high than not.
Does it stop you thinking?
<coughs> It stops you caring, which is even better. <coughs>
A.
So, what do you care about?
No właśnie.
I care about getting people back who claimed I was a grass. People who used that to steal shit off me.
Mhm.
Maybe that's what your brother was talking about when they said you needed help taking care of all the business.
Sure.
Mhm.
I mean, <clears throat> I ain't a saint.
Jak?
I ain't a man of principle.
Święci z Bostonu. Dobry film. Wspaniały wręcz.
I messed up. But I tried.
Mhm.
I made a mistake. But I admitted it.
We all make mistakes.
Exactly. And this guy is still threatening to kill me and my family.
Mhm.
What's his name?
Bucky Sligo.
Bucky Sligo.
O, ale dziwne imię, nazwisko.
I heard he was living in Alderney. Can you get access to police computer?
Sure.
Find the fuck. Shut him and his pals up.
No.
Okay.
Yeah.
Okej. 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 Znajdź radiowóz. Czy jakiś radiowóz mi tutaj magicznie wyskoczy? Czy musimy dzwonić pod 911? A tam widzę jakiegoś... Możliwe, że gdzieś tutaj nawet by był. No w każdym razie, w ogóle moi drodzy, to no, pochwalę się, nie pochwalę, bardziej po prostu stwierdzę fakt. W ostatnim czasie udało mi się wrócić w końcu z, można powiedzieć, delegacyjnych gdzieś tam wybiegów. W Dublinie byłem, w Rotterdamie byłem. Ale mimo wszystko w domu najlepiej. Zresztą też na obu kanałach zresztą się pojawiły przez to pewnego rodzaju cześć. Jakieś takie, można powiedzieć, rzeczy szybsze. Nie, nie ma.
Stay very calm.
Okej.
I don't think you need a car where you're going.
Musiałem tylko sprawdzić, czy przypadkiem pan policjant porządku pilnuje. Nie pilnował, więc musiałem mu przypomnieć, gdzie jest, co ma robić. No i dobra, w takim razie trzeba sobie tutaj gdzieś ładnie zawrócić. O, aż 3 gwiazdki w sumie dostałem, ja cię chrupia. No i dobra, w takim razie sobie tutaj szybciuteńko przelecimy. Ależ tam mnie gonią koledzy piękni. O właśnie, no i to jest coś, o czym zresztą rozmawiałem w ogóle z Zigzagiem na temat GTA 4, bo ten dzieciak oczywiście mówi, że to jest najlepsza część GTA. Albo jedna z jego ulubionych części GTA. <laughs> Chłop nie wie, co gada w ogóle. No i właśnie on powiedział tam, że no jedyne co się musisz to musisz się przyzwyczaić po prostu do tego dziwnego sterowania samochodami, to będzie git. +1, no to bez zmienia faktu, że no. No nie, to handling, ech. Dobra, pokaż aktualny przestępstwo, poszukaj bazę policyjną. Aha, Bucky Sligo. Bucky Sligo, tak? Jest, Bucky Sligo, Burger Shot, Alderney, ucieczka z miejsca wypadku, zlokalizuj.
Okej, niedaleko. No i dobra, to sobie podjedziemy. Fajnie.
Hey, Derek. Apparently your guy hangs out at the burger shop in the Alderney.
Go check it out. But make sure his boys are there. I want them all to pay.
What if he's alone?
Keep the police talk. He'll see you and think you're taking him down. First thing Bucky'll do is run back to his crew. Fucking coward would rather everyone go down than him take a fall alone. Sold me out, didn't he?
I guess he did, man. I'll tell you when it's done.
Okej, no dobra. Sprawdźmy wobec tego, co tutaj się wydarza.
Are you fucking jerking off in there?
Okej. Podjedziemy sobie tutaj bardzo ładnie, fajnie.
Did everybody see that?
Jezus Maria, zmień ten bieg! Matko Bosko Przenajświętsza, co za chłop. Podjedziemy sobie tutaj do tego, bo... Ej, w sumie to chyba jeszcze mi nie było w tej okolicy. Dobra. Siema. O. Jedź za Bakiem do jego kumpli. Baki? Co? To ten z zimowego żołnierza?
Shit, Bucky. It's the cops. Go to your buddies.
O, ależ kurde, tutaj fajna akcja pościgowa, bardzo ładnie. Bardzo mi się to podoba teraz. Fajna scenka, fajna, fajna. Co prawda troszeczkę wyżereresosowana. Dobra, dzień dobry. Ale tutaj już prawie cię miałem, kolego. O cholera. Nawet mój kot się na mnie popatrzy, co ja właśnie odwaliwszy. Jezu, ale chłop całkiem, nie ukrywam, całkiem dobrze jeździ. Tutaj, kurde, takie zwroty z wody w zwody. Ty! Nawet nie pchnąłem tego samochodu. What the hell? A już, kurde, go miałem prawie, kurde bela.
One more!
Jesus. Ale dobra, to sobie wyjmijmy sobie już prędzej tego. O! O.
Dobra. Jakąś apteczkunię by się, nie ukrywam, przydało troszeczkę. Może będzie tu była jaka. Nie. No dobra.
You are Don't mess with me.
O! Naprawdę policja? Przecież ja im pomogłem. Przecież właśnie... Dobra. Au, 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 au. Stop, stop, stop. Dobra, gościu, i tak nie trafiłeś. Dobra, tak będzie prościej. Chyba. Uuu, opa, papa, łopajczki. Jak to mówią skawiki.
Oh, Jesus, Jesus.
Oj. Nie trafiłem, no. <laughs> Zajebiście. Skok kaskaderski zaliczony. O co ty gadasz? <laughs> Zaliczyli mi ten skok? <laughs> Ale debile. No nie wierzę. Dobra, ale stąd mi przynajmniej nie widzi helikopter, więc może mi co najwyżej tam popędzlować moje światła w radiowozie oczywiście. No, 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 no. No i dziękuję.
Cheesy vaginas.
Trzeci półklotka. Nice! Dobra, lecimy od razu w tym tak zwanym międzyczasie do Reya Bocino. I tam będzie, wydaje mi się, kolejna misja nas fajna czekać.
Niko, Niko, my boy. Good to hear your voice. To speak to you, I mean.
Derek, you okay? Bucky and his boys are dead.
What? Sorry, not off for a second. Bucky dead? <laughs> Good. Yeah, alive. Who's that? It's all the same though, isn't it?
Ale przecież mówiłeś!
Living, dead, good, bad, right, wrong, chalk, cheese.
Co?
I'll speak to you when you're back among the living.
Jesus, bo zapatrzyłem się na te dialogi.
Bo oczywiście go nie rozumiem. A właśnie, w sumie to nie jest tak, że przypadkiem bracia czy tam rodzina McReary nie pochodzi właśnie z Irlandii? Byłem w Irlandii. Co? Co to ważnika? Jesteś trupem, że tyle milczysz, tyle czasu, nie chcę tutaj dzwonić do twojej mamy w śmierci, co nas buduje się, że Jezus Maria, ziomek, no jakby pracuje, tak? Jakby odwaliłeś tej szajs, jakby nie patrzył troszeczkę przez cyby. Więc uspokój dupę. No, ale wracając, że tak, byłem właśnie w Irlandii, w Dublinie, a w zasadzie to takiej miejscowości pod Dublinem, w Naas, chyba tak się na to mówi. A jeszcze bardziej! Czekaj, masz dostęp do kryjówki w Aldenry. Chcemy mieć na ciebie oko i byś był blisko nas, Niki. Od tej pory możesz korzystać z mieszkania w Aldenry. Nie martw się tym, że twój kuzyn będzie sypiał samotnie. Nic mu się nie stanie. Ciao. Aha. A, bo Ray Boccino to jest... Okej, dobra. Mnie tam podejrzewał też, że ja go przecież go okradłem. To...
My car!
Ej! No nie wiem, czy takie twój karniko, ale... Okej. Dobra, co? O, coś tu, ktoś tu.
Hello.
Co?
Hey, man!
What?
Hey!
Hey.
Niko! It's me, Hosan!
Hosan! How are you?
O!
Wow, man. It's good to see you.
Ah, you too.
So you stayed.
<laughs> Yes, <laughs> and you, did you meet your cousin?
Yes, things have been complicated. How about you?
<laughs> Non-stop madness. <laughs> Brilliant! I have met a lot of lunatics and life is wild. My friend's uncle gave me a job selling handbags. Knockoffs, you know.
Sure.
It's so easy. <laughs> Easier than working on the goddamn boat anyway. <laughs> And women, they love you.
Prawda?
Man, after 3 months on that ship, let's just say I was not cut out for the sailor's life.
Oh.
<laughs> Ah, shit.
<laughs>
It's good to see you.
You too.
Hey, Hassan speaking.
Hasan!
Yes, I'm on my way. Niko, what are you up to?
Nothing too urgent?
Hey, why don't you walk with me? I've got to go collect some money.
Okay, sure.
Mhm.
Great.
O Jezu, znowu collect some money. Dobra, to pojedziemy radiowozem, będzie szybciej.
Hey, Niko, man, we need a car. Come on, people, move.
Damn you, fool! Stay out of the way!
Jesus.
This guy's just over on Castle Drive.
Dobra, i teraz jedziemy, proszę bardzo, odbieramy collect money, to moje ulubione zajęcie, żartowałem.
What are you up to, Niko?
Zium.
That? I make money how I can.
It's hard for us without visas. People don't want to treat us good. Amount of times I've done a job and then got stiff.
Ta, no.
All right, here's where he said he'd meet me. Wait here.
Okej. Wait here. Oj.
Hey man, you got that money? I've been waiting a while.
I forgot to ask. You got a visa? I ain't giving good American currency to an illegal.
Ale mu zapierdzielił.
Shit! He's got all my back pay! Can you get him?
No proste, że tak. Pa.
I'm sick of punks like this screwing over hard workers because their grandfather got off the boat here, not them.
Hey man, that's the way the city works. Scumbags can do what they like to us. We're at the bottom of the pile.
Dobra.
Shit! He's getting a good lead!
He's getting a good lead, ale dostał przecież, pa. O. O, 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 o.
He's running for it! Catch him!
Ależ wyrwał!
Have my back pay!
<laughs> Szybko, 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 siadaj, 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 siadaj.
Can you drop me in the alleyway between Feldspar and Garnet?
Hasan. Dawaj, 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 Hasan, Hasan, Hasan. Dawaj, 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 dawaj. Policjancie! Co tu się z panem stało? Nic się tu nie dzieje.
These people, they're all the same.
You should work for yourself. There ain't no point in getting screwed over by every chump in Liberty City.
Yeah, man, maybe I should. I got some money.
Yeah, man.
I could buy a load of handbags. Sell them myself.
Sounds like a good plan.
It would be, as long as I don't give them all to the first woman who gets into bed with me. <laughs>
Nie, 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 no przecież kurde, przecież widzisz, że jedzie samochód policyjny tutaj jo, jo, a ty jedziesz debilu i mi wjeżdżasz centralnie pod ten, no przecież kurna. Oh. <laughs>
Niko, you're amazing! A fucking savior! This was one more wild trip in Liberty City. <laughs> Made me think I should settle down, though. Get that dog we talked about.
Really?
Yeah, I don't know. Here's some of my pay. Call it the stuff I'm not giving to the tax man. See you around, Niko.
Thanks, man. You didn't have to do this, but thanks.
<laughs> Boże. No, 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 mam nadzieję, że nie ma policji. No, nie ma policji na kartce. No i super. 500 dolarków, kurde bele mole, no i to jest to. Brucey. What? Zadzwoń do mnie, gdy już przestaniesz zabijać ludzi, wyrabiać mięśnie, czy co ty tam robisz? W mieście są nowe wyścigi, ktoś musi je rozwalić. B. Dokładnie tak. I moi drodzy, tym rzecz pięknym, optymistycznym akcentem zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek z GTA 4. Tak mi się wydaje, że to mogłoby być najlepsze rozwiązanie w tym momencie, ponieważ no nie chcę tu jakiejś dużej misji zaczynać, ponieważ one nieraz mogą potrwać po prostu długo, a nie ma co przedłużać. Dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Widzimy się w następnym odcinku, a ja sobie od razu nagram następny, więc możecie być śmiało przekonani, że będzie bardzo w niedalekiej przyszłości następny odcinek. Trzymajcie się, pa pa.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.